Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie moi drodzy. Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób możemy na szydełku wykonać bullion crochet. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam nazwę bullion crochet. Nie znam tłumaczenia nazwy na język polski, więc zostanę przy tej angielskiej. Bullion crochet to tak naprawdę słupek wielokrotnie nawijany. Robi się go dosyć trudno, przynajmniej dla mnie wykonanie bullion crochet jest dosyć trudne i na pewno nie będzie ten słupek należał do splotów jakoś często przeze mnie stosowanych i używanych w moich robótkach. Niemniej warto wiedzieć, jak bullion crochet się wykonuje, zwłaszcza dlatego, że to wykonanie jest dosyć oryginalne. Otóż, aby zrobić bullion crochet, będziemy używać dwóch szydełek. Tutaj mam już <clears throat> zaczętą robótkę, łańcuszek, a na nim rządek słupków. Zwykłych słupków pojedynczo nawijanych. I tak jak powiedziałam, będę potrzebowała szydełka tego właściwego, którym robię, oraz drugiego szydełka pomocniczego. Zamiast tego drugiego szydełka można również użyć igły, grubej igły, tak zwanej groszówki. Ja Wam pokażę, jak zrobić bullion crochet na dwóch szydełkach. A więc teraz wykonam 3 oczka łańcuszka, żeby wejść na poziom następnego rzędu. I teraz biorę drugie szydełko i przykładam moje szydełko w ten sposób, żeby ono przylegało równiutko do szydełka, którym dziergam, niemniej, żeby to moje szydełko z haczykiem troszeczkę wystawało, tak? To drugie szydełko jest odwrócone.
Haczyk jest z tej strony, nie będzie on nam potrzebny. W ten sposób. Teraz na oba szydełka nawijam nitkę 10 razy, ponieważ w bullion crochet tą nitkę możemy nawijać od 7 do 10 razy. Ja nawinę ją 10 razy. Od tyłu do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. W ten sposób. Przesuwam sobie teraz te nitki troszkę bliżej tutaj i moim szydełkiem z haczykiem, które wystaje mi troszeczkę tutaj, wkłuwam się w kolejne oczko mojej robótki. Łapię nitkę, przeciągam przez to oczko. Następnie haczyk mojego szydełka ustawiam sobie tak, żeby dotykał tego szydełka drugiego. I w tym momencie wysuwam obie szydełka, przeciągając nitkę tą tutaj przez wszystkie pętelki, które znajdują się na tych dwóch szydełkach. Uwaga! W ten sposób. O. I w ten sposób tutaj jeszcze łapię tą nitkę, która mi została i przerabiam przez tą pętelkę. W ten sposób mam pierwszy bullion crochet. Jak widzicie, ten słupek jest szeroki, puchaty. Widzimy te 10 nawinięć nitki na nim, prawda? O. I tak wygląda bullion crochet. Zrobię go jeszcze raz. A więc robię jedno oczko, przykładam drugie szydełko do mojego szydełka, nawijam nitkę 10 razy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przesuwam nitki troszkę bliżej końcówki. Moje szydełko z haczykiem musi być nieco wysunięte w ten sposób. Łapię, czy wbijam się w kolejne oczko mojej robótki, przeciągam nitkę, przesuwam sobie haczyk Tak, w ten sposób. I teraz przeciągam oba szydełka, przesuwam przez sploty. Wyjmuję szydełka ze splotów w ten sposób. I ostatnia rzecz to ta nitka, która jest teraz na dole. Łapię ją i przeciągam przez tą pętelkę na górze. W ten sposób mamy już dwa słupki, tak zwane bullion crochet. Ten splot, dosyć oryginalny i dekoracyjny, pojawia nam się czasem we wzorach. Ja Wam pokażę tylko tutaj przykład, jak to wygląda w takim wzorze. Tak? Widzimy, że to są słupki zwykłe, natomiast te słupki z taką falbanką, tak, to są właśnie słupki wielokrotnie nawinięte, czyli te nasze bullion crochet. Jeżeli mielibyście ochotę obejrzeć moje prace, to serdecznie zapraszam, zajrzyjcie na mojego bloga www.crochet.pl oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube, ponieważ wciąż pojawiają się nowe i mam nadzieję ciekawe filmy.
Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.